Wiekowo to bardzo wcześnie się zaczęło, ta moja twórczość się zaczęła bardzo wcześnie, dlatego że mama w domu zajmowała się oprócz wszystkich obowiązków, to w wolnych chwilach lubiła wycinać, czasami coś narysować, a to jeszcze wyniosła ze swojego domu z kolei, bo babcia, która zajmowała się domem, też miała zdolności artystyczne, które wykorzystywała na potrzeby domowe. A kiedyś modne były firaneczki z papieru w oknach, zasłonki do, do kredensu tak samo z papieru wycinane. Mama podpatrzyła, a że po prostu miała zainteresowania w tym kierunku, to też się zajmowała później, bo przez jakiś czas malowała, ale później zaniechała malarstwo. No a już jak ja się pojawiłam na świecie, no to wtedy mama pracowała y, dużo i w wolnych chwilach właśnie chciała mi przekazać te swoje umiejętności, bo widziała, że ja też mam różne zainteresowania typu rysowanie, lepienie z plasteliny, czy no takie jak to dzieci w przedszkolu. No jeszcze pamiętam, że mama, no, mama miała jeszcze maszynę do szycia. Często y, czasami komuś z sąsiedztwa coś y, zszywała, takie proste rzeczy szyła. Ja się też y, często zajmowałam szyciem dla lalek, bo wiadomo, mama szyła ubrania dla ludzi, a, no i dla mnie i dla siebie, bo to wtedy było trudno z ubraniami, przerabiało się stare rzeczy. I, a, a ja szyłam dla lalek, uczyłam się szycia, ściegów, szydeł, prac szydełkowych, później na drutach, ale w końcu mnie zainteresowało robienie między innymi wycinanek. Wycinanki cały czas robiłam. No jakoś mnie bardziej papier interesował. I to było, no, dla takiego dziecka to było to praktycznie łatwiejsze i szybszy efekt. Wzięło się kartkę papieru, <clears throat> złożyło, wtedy składałam przeważnie papier na pół i, i już za chwilę była wycinanka. No, na przykład to jest tygrys, który no już wtedy umiałam troszkę pisać, to go podpisałam. Takie próbowałam w kształcie pisanek robić wycinanki. No, zaczęłam tak już wycinać, jak miałam pięć lat, pięć, sześć lat, siedem. W wieku siedmiu lat na przykład ta wycinanka była na wystawie w muzeum, bo była zorganizowana w sześćdziesiątym ósmym roku wystawa w Kazimierskim Muzeum.
dla osób, które mieszkały i tworzyły amatorsko w Kazimierzu. No i między innymi mojej mamie jako pracownicy muzeum też zaproponowano udział w tej wystawie, bo, bo tam wiedzieli, że mama robi wycinanki, a przy okazji i moje wycinanki się, na moje wycinanki też się znalazło miejsce. No przede wszystkim tu tutaj mam już y, takie obecne, teraźniejsze. Są to motywy roślinne i ptaki. Są wycinanki y, wzorowane trochę na wycinankach mamy, bo to jest na przykład mama wycinała tego typu rzeczy. Postacie w strojach ludowych i motywy roślinne, takie trochę fantazyjne. A ja później już poszłam swoją drogą i sobie wypracowałam takie swoje różne wzory. Teraz czym więcej się pracuje, tym więcej się ma pomysłów, bo to się tak później, to się tak później jakoś no, układa w głowie, że później te pomysły tak jakby same wychodziły z rękawa. Więc tutaj papier jest składany na osiem części i, i, i tu wtedy wychodzi wycinanka okrągła lub kwadratowa lub w formie gwiazdy. No, tradycy-, tradycyjna wycinanka lubelska jest właśnie tego typu lub wycinanka pasowa, a, a ja jeszcze wycinam do y, takie swoje pomysły. Właśnie też z mamy wycinanek brałam przykład. Mama na przykład tutaj wycięła Nałęczów, a ja wykorzystując wzory na kartki pocztowe wycięłam Studnię Kazimierską i świątynię Sybilli z Puław. Pierwsza wystawa była w sześćdziesiątym ósmym roku, gdy miałam siedem lat, właśnie to wspomniana wystawa w Muzeum w Kazimierzu Dolnym. Później była duża przerwa w wystawach, bo a tak sobie tylko dla siebie tworzyłam, czasami koleżanki przychodziły, to z koleżankami wycinałam w domu. Takie wystawy no, no typu na podwórku <laughs> sobie urządzałyśmy, ale taki udział w wystawach zaczął się u mnie od osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy zostałam przyjęta do Klubu Twórców Ludowych w Puławach. Wtedy opiekunką była pani Jadwiga Orlewska.
I od tamtej pory prawie co roku biorę udział w jednej, dwóch wystawach. Zajmuję się jeszcze koronką klockową, a tą technikę poznałam na festiwalach kapel śpiewaków ludowych w Kazimierzu Dolnym, dlatego że w Polsce nie jest popularna ta technika. Jest to koronka klockowa, dlatego się nazywa klockowa, że robi się ją przy pomocy klocków, czyli szpulek z uchwytami, na które nawija się nici. I wyplata się, to jest troszkę przypomina tkactwo, w niewielkim stopniu, ale troszkę przypomina tkactwo ta technika. Tylko nie ma warsztatu, tylko jest wałek, na który napina się nici. I, i to jest też bardzo pracochłonna, bardzo skomplikowana czasami technika. Trzeba znać wzory, które, no, znać techniki splotów, bo są różne techniki. Tylko przede wszystkim jest technika płócienko, to jest koronka tak zwana wieloparka, czyli wyplatana dużą ilością nici, około dwudziestu nitek. I to jest znana w, Czecho- w Czechach obecnie. Jeżeli jest takie zapotrzebowanie, to, to często pokazuje, że jest to możliwe, bo, bo to jest nawet ciekawsza wystawa, gdzie można zaprezentować swoją twórczość, nie już gotowy wyrób, tylko w trakcie powstawania. No w ogóle lubię, lubię twór-, taką twórczość rękodzielniczą. Fascynują mnie i kolory, i takie właśnie wzory rośliny. W ogóle bardzo lubię florę, faunę i no trochę tak chcę odzwierciedlić to wszystko w swojej twórczości.